Witam bardzo serdecznie w odcinku z Counter-Strike jeden sześć. Wszyscy wiedzą, na jakiej mapie, czy na jakiej mapie, przepraszam, na jakim serwerze. Otóż dzisiejszy odcinek jest za, zadedykowany dla Aimbot.exe, gracza serwera.
Paka patelnia chodzi na dół.
Nagrywam specjalnie dla ciebie, tak jak chciałeś. Kurczę, nie wierzę. Ojejku, co ja robię? Raczej zaraz skupienia będzie.
Paczka na dole.
Ping mi pewnie skacze. Także kolego Aimbot.exe, dostaniesz odcinek na swoje życzenie, tak jak poprosiłeś w poprzedniej mapie Inferno.
Dwór za skrzynką.
Jest przy swoim respie.
Dwóch dwór. Jeden na dole.
Dla osób, które nie grają zbyt często na serwerze, dodam, że pewna mapa się zmieniła, już nie, nie posiadamy na serwerze mapy Mirage.
Dwóch na dole. Pod drabinką.
Jest natomiast dodana mapa Train, czego wiele osób bardzo żałuje. I w sumie co tu dużo gadać. Spójrzmy, co robi pan Exe, skoro ten odcinek jest dla niego. Kurczę, coś mi pinguje pewno. Niestety. Ojejku.
W wentach jest.
Obserwujmy jego działania. Schodzi na dół, niestety nie ma paki. O, nie. Wybaczcie, że na chwilę ucichnę. Znaczy, nie będę dużo mówić, ale no w sumie to zbytnio nie mam o czym mówić. Codziennie praktycznie spędzam dnie w pracy, tak krąży moje życie.
Mogłeś nie dać podłożyć.
Tak, czekajcie, może troszkę ściszę voice, y, wideo, kurczę, audio. Troszeczkę ściszmy. Może będzie lepiej słychać. Jak widać, naprawdę dużo się u mnie nie zmienia. Nadal gram słabo, nic się nie polepsza. Dobra, zejdźmy sobie na dół. Jak to się mówi, żyłeś jako bot i umrzesz jako bot. Kurczę, tu nikogo nie ma, ale zmniejszyłem G P U i C P U w myszce, dlatego troszkę dziwnie się chodzi. O kurczę, oślepił mnie własny kolega. Dziękuję bardzo, panie młody. Czekajcie, może polećmy dworem sobie. Przeładował się, przeładował się. Czyli nieźle. Paka kurnik, dobra. Dobrze wiedzieć. Gniazdo.
No nie wierzę, wykończę wszystkich. Dworem. W dobudówce. No niestety nie udało się.
Co tam leci odcinek?
Czy pan Exe nadal e, żyje? Niestety nie żyje. Exe, jak mi się zechce, to wleci na pewno. Ale ja nie mam obecnie weny twórczej.
Szkoda, bo ja tak cię lubię oglądać, że ja pierdolę, ja nie wytrzymam. Jak nie, jak nie wrzucisz do, w tym, w następnym tygodniu, to cię zabiję. <laughs>
To wiesz, może wspólnie w takim razie zwalimy se konia, wiesz, żebyś miał tam trochę farta. <laughs> Ojejku. Oczywiście pamiętaj, ja tu mówię na żarty, żeby nie było, że ci poważnie składam taką propozycję, no nie? Ojejku. Także jeżeli pan ex zostanie do końca, odcinek poświęcony dla niego, może będzie miał troszkę pociechy, chociaż szczerze powiem, że miło z jego strony, że e, tak o mnie mówi, o osobie, której tak na, która tak naprawdę nie umie nagrywać, dużo nie umie gadać, że tak to ujmę, pierdzieli głupoty od rzeczy podczas grania i głównie obraża <clears throat> głównie obraża, tyle powinno starczyć. Oj, zabiłem pana Exe i dzięki panu Exe zdobyłem rangę. Dziękujemy panie Exe za pomoc w zdobyciu rangi Silver Elite Master. Niesamowite. Niestety chciałem zobaczyć, jak pan gra, ale pana już nie ma. Niestety w ogóle pan wyszedł z serwera. Aj, no i o, o czym będzie ten odcineczek, o kim? No niestety. Będzie tylko samo granie i samo głupie gadanie. Kurde, yy, utleniacz... Kurde, nie ten. Zapewne już kolega jakiś banuje.
To już powinna być kara za takie słowi.
Utleniacz. O, już nie muszę tego robić. Niestety, jak widać, byłem za wolny. Dobrze, że nie jestem jedyną osobą, która posiada funkcję administratora. Chociaż jakby zobaczyć, jestem nieliczną, która coś robi z tą funkcją. Czekajcie, gdzie to jest? Tutaj gdzieś były strzały chyba. Nie jestem pewien. No, a ty tam ktoś jest, ty. Ty, ty. Chodź, kozak, chodź. Dobra, mata nie ma.
Gniazdo.
Zejście na dół yy, od dworza.
Ale paka u góry.
Dobra. Poszedł na dół. Już kolegi szuka na dole. To my sobie udawajmy, że coś ciekawego robimy. Aj, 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 aj. Chodzą na dole. Dobra. Oki. Jak wygląda sprawa w wentylach? A zafleszujmy sobie, może ktoś trafi. Nie.
Hashtag cele mapy.
Aż tak cele mapy. Dobry, dobry, podoba mnie się. Mapa Nuke. Dosyć ciekawa mapa, przyznam szczerze. Jest to oczywiście wersja C S G O. Czekajcie. Coś mi tu nie... A dobra, jest ten celit. Przed chwilą był klozet, ale go już nie widzę. No cóż, taka sprawa, panie... O, głupie drzwi. Yy, taka sprawa, panie Aimbot X E. Jeżeli będzie chciał pan, abym nagrał specjalny odcineczek dla pana, z dedykacją to dla Baziu Kaczeczek, to no, proszę któregoś dnia w ogóle nie wychodzić z serwera, w ogóle nie wychodzić z serwera.
Kwadrans.
Yy, nie wychodzić z serwera podczas gdy ja będę grał.
Ojej, obity jest w hangarze na lewo, uważaj.
Polecam. Może jak to obejrzysz, to będzie coś ciekawego. Kurczę, kto tu tak ciekawie gra? Archie. No sprawdźmy, co robi Angeka.
Gdzie paka Erci?
Archie? Archie. Ja myślałem, że to Archie, jak ten youtuber Archie, co nagrywa Gothica. A tu Archie powiada. Chociaż cholera wie, jak te niki czytać. O, idzie do budówką. Ups.
Słychać, że poszedł dół.
Co robi Archie? Archie, Archie. Lepiej popatrzmy, co robi Brezik. Pan Brezik zacznie kampić. Będzie pilnował.
Po prawej stronie siedzi.
I my. O, co zrobił kolega Archie?
Brawo dla niego.
Nie ma defa. To jest ciekawe. I brawo.
Mhm. <laughs>
Yogi. Ze znakiem zapytania. A to ciekawostka. Nigdy się nie przyjrzałem nikom grającym, yy, znaczy osobom, jakie posiadają niki. Niektóre są dosyć ciekawe, z tego co zauważyłem. Takie nadzwyczajne, że to tak ujmę, zabawne. Kurczę, na podstawowym dniu tu działa skan. Najwyraźniej tu go nie ma. Oczywiście, gdyby ktoś się pytał, skąd wiem, że tu działa skan. Kurka. Uczyłem się od tego Kajmana, on mi pokazywał. R W D. R W D może, tak to przeczytam.
Za czerwonym jeszcze dwóch.
Dobrze, Godo za czerwony. Schodzi na dół kolega. Ładnie wskoczył, a co robi ma? A ma pakę. Skup się. Stephen High. Dobra. Free. <clears throat> Ciekawe, do czego odnosi się jego nick. Free. R Z H. Młody. Pójrz, spójrzmy, co robi młody. Młody ugrywał rundę. Ojejku. Kurde, jeszcze czternaście minut bezsensownego gadania. Z chęcią bym posiedział w ciszy, podawał, że robię coś ciekawego. Ale to by się dobrze oglądało dopiero w momencie, w którym bym umiał grać. W którym bym posiadał jakiegokolwiek skilla. Tutaj niestety nie posiadam nic. Dwóch jest na dworze. <clears throat> Kurczę, zapomniałem kupić jakikolwiek napój dzisiaj. A gardło drapie.
Dwóch na, na kwadracie.
Niestety łykanie pyłów w pracy podczas cięcia Vipro to jest coś... <coughs> Przepraszam bardzo. Czuję się, jakbym miał głos jak poziomka, taki przepity denaturatem masz.
Pochylnia wchodzi.
Dobra, leci. Kurde, nie ta broń. Dobra, mniejsza o to. sześć na sześć.
Uda się coś, wątpię. Mi z tej perspektywy cokolwiek się uda zastrzelić. To tak chyba nie działa. Gorzej jak się teraz dam z kosy załatwić. Dzięki, Erci. Co, tam nikt dworzem nie poszedł? Co jest?
Hunger.
O, wow, jednak był za czerwonym.
Serio Jogi, kurwa, na tym dachu kampi się.
Dobra, zróbmy sobie R S, zresetujmy sobie statystyki. Bo to wstyd, że ludzie patrzą, jak ja tak brzydko gram. No i znowu skacze ping. Ajajajajaj. Młody, co robi młody? Młody pe-, Chciałbym być ironiczny dla Sniff and High, ale no, zachowajmy, zachowajmy trochę kultury. Jak słychać po głosie, jest to dziecko, które niestety czasem za bardzo spamuje na czacie. Dobra, może to coś da. <clears throat> Chociaż wątpię, bo mu to nigdy nie pomaga. Co robi R Z H? Jedyny z bombą. Tak? Tak, został jedyny. Op, ładnie załatwił. Paka podłożona, co robią koledzy? Kolega R Z H ładnie skroił. Uj.
Trabiki ci w głowę wyjebał.
Jakie zadowolenie. Dobra, lećmy dalej z tematem. Tylko teraz bez A W P. Weźmy sobie M cztery. Może kogoś zabijemy tym razem. Bo tak patrzę, staty zero zero to trochę wstyd. Ale tu spację strasznie słychać. Ojejku, A W P idzie dworem, co najmniej trzech. To jest tekstura, gdyby ktoś nie wiedział. Za wchodzenie na to grozi ban trzydzieści minut. <clears throat> Znaczy no, co najmniej trzydzieści minut. To oczywiście w zależności od tego, kto i ile razy wchodzi na to. I czy przestrzega ostrzeżeń. Młody krąży.
Co robi Archie? Archie kampi.
Paczkę tu mam na dole. Kurnikiem.
Free ma paczkę, tak?
Pod gniazdem.
Dobra, popatrzmy się, co robił gracz Free. O, już nic nie robi.
Bierze paczkę.
Gdzie jest Archie w takim razie?
Idzie dół.
Dobra, patrzmy się Archiego. Archie robi więcej jak ja na pewno. Został Archie and R Z H. No to już nie ma szans, coś mi się zdaje. Wiedziałem. Niestety z R Z H jest dobry. Dobra, lecimy. Lecimy na Szczecin. Polećmy sobie tym razem pochylnią. Myślę sobie, tak skrycie, aby zmienić sobie spray. O, skan poleciał. Dobra, młody wyleciał.
Pod gniazdem.
Oj, laserka.
Gniazdo albo plecy.
Dobra, wchodzi na górę. Spójrzmy się, czy ktokolwiek wejdzie na T X T.
Chmura gdzieś.
Dobra, nikt nie wejdzie. Unikają T X T. O! A paka jest w ogóle na, na dole czy na górze? Bo niestety nie przyjrzałem się. A dobra, to już bez znaczenia. <clears throat> Dobra, polecimy z zestawem A K. Jesteśmy mega V I P-em, lećmy z zestawem A K. Mój jakże piękny spray. Osobiście uważam go za fajny, aczkolwiek myślę nad zmianą. Ale nie mam pomysłu na jaki. W sensie, spray i tak sam robię, także bez różnicy. Kurde, co mnie straszysz, gościu? Oj, oj, oj.
Już, już tam uciekam. Teraz to powiem, że
Myślałem, że to mój. Ping mi podskoczył. Cholera. Brezi. Co robi Archie? Archie, będę mówić Archie. Nie będę odmieniał z angielskiego tego niku, bo to głupio brzmi. Uuu, tak to jest jak się korzysta z Wi-Fi, a nie z kabla. Dobra, kto tam poleciał? Zapytajmy się. R Z H, ale to z miłości, ja specjalnie się podkładam.
A to o co chodzi?
Tak, wiesz, to jest wielka miłość. Serce nie pozwala mi ciebie zabijać.
Gniazdo.
Oj, oj, oj.
Doceń to w pieniądzach, najlepiej w pieniądzach. Weź mi wyślij na konto tak ze sto czterdzieści tysięcy w dolarach.
Tylko w euro.
Nie, nie chcę euro, to wstyd, wolę dolary. Bardziej fajniej brzmi.
Nie.
No, A W P. O, o tym nie wiedziałem. Dobry tryb C S G O. sześć minutek dziadolenia. A potem specjalne życzenie gracza Exe wrzucimy. Niech się kolega cieszy. Chociaż pewno mówi to ironicznie, ale to już no. I tak nie zaprzeczę, że zrobiło mi się bardzo, bardzo miło.
Nie piaskiem, to to zjebałem.
Kurczę rzecz, ale zafleszowała. Na dół pójdzie. Ojejku, idzie pod gniazdo chyba. Sprawdźmy, co robi. No bo popatrzmy na typa, który ma bombę. Jest to nie wiem, ale ja wiem.
Ty gdzie ty idziesz?
Nie wiem, szuka czegoś.
Czy jeszcze?
No, daleko zacząć z tą bombą.
Żrą.
Teraz pewno R Z H musi nadrabiać wszystko. Tak, został sam? Tak, został sam.
Co z tą paką poszedł.
<laughs> Ojejku. Ostatnio często ograniczam sobie granie na trzydziestu F P S-ach. W sumie nie wiem czemu, ale jakoś jestem przyzwyczajony. Czekajcie, F P S max trzydzieści. Jakoś sporo czasu grałem sobie na laptopie, w którym trzydzieści F P S-ów to było max w C S-ie. jeden sześć oczywiście. O C S G O nie można było w ogóle powiedzieć, żeby grać na tamtym laptopie. I nie ukrywając, przyzwyczaiłem się strasznie do tej, do tych F P S-ów. Jakoś na sześćdziesięciu F P S-ów, pomimo tego, że już sporo czasu mam ten laptop nowy, w którym sześćdziesiąt F P S wyciągam śmiało, jest bardzo, ale to bardzo ciężko przyzwyczaić się do grania na tych sześćdziesięciu F P S-ach. To jest prawie, że według mnie niemożliwe. Najwyraźniej kolega nie wie, o co chodzi. Następnym razem poleci ban i tyle. Sprawdźmy sobie grę na trzydziestu F P S-ach.
Czemu od razu ban? Chłopak się uczy.
Ale to są wredni ludzie, wredni gracze.
Orzesz. Nie trafiłem granatem. Co ja zrobiłem? R Z H. No to już nie ma szans. Ło. Wiedziałem.
Gaś to i do budówka.
Kto i co tam robi ciekawego? Młody, szuka atencji najwyraźniej. Ma rangę V I P. Ale sprawdźmy Tomek, kolega, który miał problem z celem mamy. O, ładnie, załatwił R Z H z A W P.
Bomba po lewej.
Dobra. Runda ugrana. Kolejny raz wpisałem sobie R S. To już drugi raz w tej mapie. To jest wstyd i hańba. Dobra, lećmy. Lećmy! Luke. Lucky Luke. Kurnik? Ja przeczytałem komornik. Będzie tu ktoś? Ło, ty w życiu. Ojejku, co ja zrobiłem? Jak się wystraszyłem gościa. Niesamowite, co zrobił. Dobra, wróćmy sobie do sześćdziesięciu. Dobra. Tak się patrzę, że przez tego R Z H to terroryści mają jakiekolwiek szanse na wygranie. Znaczy na wygranie to jest tak granie tylko dla frajdy, tak? A kolega R Z H również jest osobą, która bardziej <clears throat> masteruje grę. W sumie widać po statystykach. Mistrz masterologii. Pan R Z H.
Kurwa, u nas na respie już jest. Jak on tam szybko wlazł, kurwa?
No nie gadaj, że już paka podłożona na górnym.
Wenty. Prawe.
Kurde, ile was jeszcze tam jest? Ło, przy wentylu jest na dole. Skrzynka U S P, nie opłaca się. Ja niestety chyba nie mam żadnych skrzynek. O, otrzymałem skrzynkę FAMAS. To przy okazji otwórzmy sobie skrzynkę FAMAS. Znając życie nic nie dropi, tak jak zazwyczaj. No i gratulujemy. Także dziękuję bardzo za uwagę w tym odcineczku. Symbolicznie. No dobra, nie udało się rzucić flesza. Także do zobaczenia w następnym. Panie I'm X.